Z nami jest trener Polonii Środa Wielkopolska Mikołaj Raczyński. Panie trenerze, rozmawiamy po zwycięskim spotkaniu z Zawiszą Bydgoszcz trzy do dwóch, ale ja bym chciał zacząć dość nietypowo, zapytać o to, co działo się z Polonią Środa Wielkopolska w dwóch poprzednich spotkaniach, które, no mówiąc chyba tak najprościej, po prostu naszemu zespołowi nie wyszły.
Przede wszystkim gratulacje dla naszego zespołu za dzisiaj, bo zareagowaliśmy w najlepszy możliwy sposób po ostatnich dwóch porażkach. Chcieliśmy bardzo dzisiaj wygrać, myślę, że na to zwycięstwo zasłużyliśmy. Co do poprzednich meczów, no trzeba powiedzieć, w Swarzędzu zabrakło może trochę świeżości nam. Oczywiście to nas nie usprawiedliwia, bo wszystkie drużyny grały w środę. No taki mecz z dwóch stron słaby, no ale Swarzędz był bardziej konkretny. Jeżeli chodzi o Błękitnych, no jesteśmy wściekli po tym meczu, bo pierwsza rzecz, wiedzieliśmy, że wrzucają długie auty, trenowaliśmy to, tracimy gola po aucie, tracimy gola z rzutu wolnego, ale my sobie też to analizowaliśmy i mieliśmy więcej czystych sytuacji od Błękitnych, co też nas nie usprawiedliwia, bo ktoś popatrzy suchy wynik trzy do zera, bo w końcówce jeszcze Błękitni nas skontrowali, ale my też mieliśmy swoje sytuacje i ten mecz mógł się skończyć dwa dwa, trzy trzy, byli skuteczniejsi, ale nam się nie mogło przytrafiać takie momenty właśnie jak w Błękitnych, że piętnaście dwadzieścia minut dostajemy dwie bramki po stałych fragmentach gry. To jest coś, nad czym bardzo mocno pracowaliśmy i myślę, że dzisiaj wyglądało to dużo lepiej. Też pracowaliśmy nad naszym atakowaniem, nad pozycjonowaniem się, bo to uważam było kluczowe. Ustawienie, wysokość ustawienia wahadeł, dziesiątek, szóstek, bo czasami tworzyły nam się zbyt duże przestrzenie. Uważam, że poprawiliśmy to zdecydowanie, byliśmy dzisiaj dużo groźniejsi przy bardzo jakościowym indywidualnie przeciwniku, ale zasłużyliśmy na to zwycięstwo. Uważam, że znowu mogliśmy strzelić dwie, trzy bramki więcej, nie wpadło. Sytuacja Szczypka, Romero w pierwszej połowie, słupek Bartkowiaka jeszcze w drugiej, więc szkoda, szkoda, że to nie wpadło. Przeciwnik, trzeci, rzut karny, trzeci chyba już przeciwko nam w tym sezonie, ale musiałbym jeszcze zobaczyć tę sytuację, żeby powiedzieć, czy ta ręka faktycznie była, czy nie. Mówię, z mojej perspektywy, ja się cieszę, że zareagowaliśmy po ostatnich dwóch porażkach w najlepszy możliwy sposób, z mocnym przeciwnikiem, zrenomowanym, który ma w składzie wielu dobrych piłkarzy. Pokazaliśmy, że z najlepszymi możemy rywalizować.
No właśnie, zespół zareagował w możliwie najlepszy sposób, ale też wy zareagowaliście na e, te ostatnie mecze zmianą składu. Wyszedł dzisiaj w pierwszym składzie Oscar Romero Bernal. Ja wiem, że trenerzy nie lubią rozmawiać o personaliach indywidualnie, bo, bo to może potem jest źle odbierane w szatni, no ale chyba się rewelacyjnie, można powiedzieć, wprowadził ten zawodnik do pierwszego składu. Bramka, asysta, miał jeszcze jedną swoją e, sytuację. Tego się oczekuje od gracza ofensywnego.
Wszyscy zawodnicy wykonują swoją pracę na bardzo dobrym poziomie. Wcześniej grał Jędrzej, który bardzo dobrze dla nas pracował. Może troszeczkę zabrakło tej skuteczności, ale strzeli też, przypomnijmy, bramkę z Notecią na dwa dwa, która dała nam punkt. No dzisiaj ogólnie dwie zmiany chyba takie w dziesiątkę, bo Protaziuk bramka, który zaczął w pierwszym składzie, Romero asysta, Romero bramka, który też zaczął w pierwszym składzie, więc to, to nas na pewno cieszy. Cieszy też, że wrzuciliśmy bramkę po stałym fragmencie gry, który też trenowaliśmy i z tego się cieszymy. Uważam, że wszyscy zawodnicy są wartościowi. Sezon jest bardzo długi, po to budujemy kadrę dwudziestoosobową i każdy w którymś momencie musi być potrzebny. Zawodnicy muszą być, ja to zawsze nazywam ciągle pod prądem, bo Nie znasz dnia ani godziny, za chwilę są kartki, za chwilę ktoś wypada, będzie dzieje jesień, choroby, kontuzje, za chwilę każdy z nich może skoczyć do pierwszego składu i tak jak dzisiaj, czy Protasiuk, czy Romero muszą udowodnić, że oni w tym pierwszym składzie powinni grać.
Fajnie byłoby teraz złapać taką serię, wygrać dwa, trzy spotkania z rzędu, to na pewno też da zespołowi takiej pewności na dalszą część tego sezonu.
No, taki jest plan nasz, za tydzień idziemy do Kartuz. Chcemy się do tego meczu bardzo dobrze przygotować, z odpowiednim szacunkiem i respektem do rywala, bo nam się nikt nie położy, czeka nas niesamowicie ciężkie spotkanie, ale my jedziemy do Kartuz po trzy punkty i, i później otwieramy nowy stadion, liczymy, że tutaj kibice licznie przybędą, będą nas wspierać, bo my też gramy dla nich i, i jak są kibice, to się lepiej gra. I też widzę, że na naszym stadionie te mecze nasze lepiej wyglądają, ale musimy też jakby tak trenować, żeby te mecze wyjazdowe też nam w odpowiedni sposób wychodziły.
Dziękuję bardzo, no i życzę powodzenia już w najbliższym spotkaniu z Kartuzją Kartuzy.
Dziękuję bardzo.